Cześć, witam was w kolejnym odcinku z cyklu Zagrajmy sobie w Mario, dokładnie New Super Mario Bros. Na Wii U. I oczywiście jesteśmy na drugim levelu pustynnym. Powiem wam, że wiele osób pod komentarzami... Co ja zrobiłem? <laughs> Dobra, wydostaniemy się z tego. Okej, jestem. Nie chcę też stracić tej właśnie tej pelerynki wiewiórki, abyśmy mogli dosyć łatwo sobie to przejść. Wiele osób pytało mnie właśnie o to, dlaczego Karoliny nie ma, mimo że odpowiadałem... Kurde no. Mimo że odpowiadałem na to pytanie pod poprzednim odcinkiem, znaczy pod poprzednim odcinkiem, w odcinku, tylko że na samym końcu, to mnóstwo osób do samego końca nie obejrzało odcinka i po prostu nie wiedziało o tym, o czym ja mówiłem, więc teraz powiem na początku, aby każdy był świadomy. Chodzi o to, że Karolina ma zdecydowanie e, trudniejsze studia niż ja, zdecydowanie więcej nauki e, i mniej czasu wolnego na to, żeby móc tutaj sobie pograć, dlatego też, e, jeśli o tą kwestię chodzi, odcinki ukazywałyby się praktycznie co dwa tygodnie z Mario, więc seria by trwała chyba prawie rok, więc to by było zupełnie bez sensu. A ja na luzie mogę sobie tutaj pograć, pobawić się z wami e, i przejść to praktycznie, nie wiem, codziennie, czy też co drugi dzień. Dlatego też tak, taką wersję zdecydowałem się tutaj opublikować. No i oczywiście, o, mamy, super. Taką wersję zdecydowałem się opublikować. Oczywiście Karolina będzie ze mną sobie grała, będą takie randomowe odcinki, kiedy to z Karoliną pogram. I wtedy właśnie na Facebooku powiem, że akurat w tym odcinku jest Karolina, wtedy będziecie mogli sobie to obejrzeć, jak będę grał razem z Karoliną. A na pewno kolejny odcinek pojawi się właśnie z nią, ponieważ jest coś takiego jak taki tryb, e, tryb boost, e, kiedy to możemy po prostu razem sobie grać. Ja gram na tablecie i podstawiam mi takie kłody, aby mogła sobie tutaj łatwo przechodzić. A ona gra sobie na padzie od tego starego Wii. Więc ten tryb na pewno wam pokażemy wspólnie w kolejnym odcinku. A no resztę, no to tak jak mówię, to nie wiem, nie, nie wiem, który odcinek, kiedy z Karoliną nagram, bo po prostu tutaj wiele zależy od po prostu wolnego czasu Karoliny, nie od niczego innego. Tak tutaj chciałem wam to zakomunikować. Aj, i będziemy mieli życie. No polecam, polecam tutaj korzystać z peleryny wiewiórki, ponieważ ona nam daje sporo możliwości.
Szczególnie te życia, kurczę. Można sobie na tym levelu, szczególnie na tym pierwszym levelu na przykład, kiedy mamy tego itema pelerynkę wiewiórki, możemy sobie nabić. Aj, wracaj, wracaj! Pominęliśmy jeden punkt. Tam wtedy można sobie ponabijać to zdrowie, chociaż tutaj też jakoś specjalnie problemu z przejściem nie ma. Powiem wam, że w tej części Mario odczuwam, że strasznie e, szybko te levele mijają, praktycznie trzy minuty jeden level, więc to naprawdę ogromny tutaj <laughs> taki speed tych leveli. Też staram się teraz troszeczkę może więcej zbierać, będę się starał. Mamy tutaj ogromne ciemności, więc musimy poszukać takiego dinusia, który to daje nam światło. Okej. O, właśnie, o tego mi chodziło. Jak sobie go wezmę... Aj. Dobra, weźmiemy sobie go. Teraz będzie ciężko przejść tutaj przez to... Przez tą roślinę. I zobaczcie. Ona nam oświetla cały teren, więc wiemy, co i gdzie jest. Mniej więcej, tak? Bo wiadomo, tam reszty nam nie oświetli. No bierz go! No super. <laughs> Zamiast go wziąć, popchnąłem go, ale no mniejsza o to, lecimy sobie dalej. No nieco widać, tak? Jeśli byśmy powoli tutaj szli, to nieco tam widać gdzie i co. No może tu będzie. Dokładnie. To wam pokażę w większym stopniu. Widzicie? Możemy sobie iść i dzięki niemu cały teren jest oświetlony. Już nam nie będzie potrzebny zaraz, więc możemy iść sobie spokojnie. A, te monety pozbieramy, jak tutaj już nam się pojawiły, to można pozbierać. No też próbowałem zagrać z Karoliną, yy, na, że ja gram na gamepadzie, tym touchpadzie powiedziałbym, tym tableciku takim, a ona na kontrolerze od Wii i nie da się, musimy mieć dwa kontrolery od Wii zwykłego, albo dwa te specjalne pady do Wii, bo inaczej w ten sposób nie pogramy. Odpala się wtedy tylko i wyłącznie ten tryb właśnie boost, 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 jak kto woli, który nam właśnie pozwala na dosyć fajne oszukiwanie w grze, bo to jest naprawdę dosyć fajne, kiedy to idę sobie i Karolina może mi wykładać cały, przez całą drogę w powietrzu takie kłody, po których ja stąpam.
Oh yeah, Mario time!
Jak na razie gładko idzie. A, teraz została już walka z bossem już półfinałowym. Więc dobra, lecimy sobie do niego i zobaczymy, czy będzie łatwo. Z tego co pamiętam, z tym będzie łatwo. Ale ręki sobie nie dam odciąć. A, i już tutaj mamy te robaczki takie <laughs> z tymi szpikulcami na e, swoim pancerzu. A, to mi się podoba. O, tych sobie tutaj ściśniemy. <laughs> Dosyć sadystyczne tutaj posunięcie z mojej strony, ale to w sumie było konieczne <laughs> i zamierzone nawet ze strony twórców. Chcieli tego, abym to zrobił, abym tego mordu na tych szkieletach dokonał. Aj, kurczę, ślizgo na nim jest, jak tak go się zamrozi. Nie wierzę, jeszcze mi się pad rozładował. Dobra, jestem z wami ponownie, musiałem po prostu podłączyć sobie kabel po tego touchpada, bo się rozładował. Szkoda, że wcześniej żadnych informacji nie było o tym, że już jest rozładowany, bo nawet nie byłem tego <laughs> świadomy, powiem wam. Dobra, i tych trzeba znowu też tutaj będzie zamrozić. Chociaż dobra, one sobie spokojnie idą, więc też zostawmy. Aj! Chciałem ich zostawić w spokoju i tutaj <laughs> nie wyszło. Okej, mamy strzelanie, więc z powrotem odzyskałem swoje tajemnicze moce. Wiecie co, kurczę? Powiem wam, że grałem wcześniej ten sobie level i nie mam pojęcia, gdzie jest trzecia moneta. Zaraz wam mogę pokazać potencjalne, moim zdaniem, tutaj źródło tej monety trzeciej, tej takiej wielkiej, tej, która tam do góry się zbiera, te trzy, które trzeba mieć zebrane. Potencjalne miejsce zebrałem, miałem nawet ten płaszczyk latający w tym momencie, ale nie szło tam, znaczy doskoczyłem tam, ale nie szło wejść. To wam zaraz to pokażę w sumie. Dobra, jestem z wami ponownie, bo skusiłem niestety. Pokazywałem wam te miejsce i niestety skusiłem. Kurczę no. Czasami tak przez swoją głupotę jestem w stanie wszystko popsuć, że aż się w pale nie mieści. Okej, tu sobie zdobędę grzybka i tutaj mogę spokojnie. Też tutaj jest strasznie ciężko. Trzeba wskoczyć w idealnym momencie, aby nas tutaj ten szkielet nie poraził, że tak powiem. Jego dotyk boli, <laughs> naprawdę, uwierzcie mi na słowo. A przy bossie trzeba mieć co najmniej właśnie taki stan Maria, jaki ja mam, czyli po prostu chociaż dosyć duży wygląd. Wzrost raczej. Aj, dobra. I tak mi to nic nie dało, kurczę, jak widzicie. Muszę jeszcze raz tutaj wejść sobie. A teraz sytuacja jest troszeczkę dogodniejsza, bo nie ma tych paskudów.
Tu będzie grzybek. Wiecie co, ja na niego poczekam. Super, mamy go. Hmm, tutaj pójdziemy na lewo, na górę. Tylko na tego trzeba tutaj znowu uważać, dobra. O, i tu jest fajny motyw. Odsuwamy te ściany, wbijamy tutaj i zaraz nas wyrzuci w powietrze. Pięknie. A tu mamy dwóch ochroniarzy, których się nie da zabić. Przynajmniej mi się tego nie udawało, nawet jak miałem tutaj strzelanie, więc tutaj nie wiem, jak tutaj ich pokonać. Pewnie są nie do pokonania. Tak o. No i mamy tego wojownika. Wojownika, z którym przyjdzie mi tutaj teraz stoczyć walkę. A, raz dostał. W nim jest fajne to, że on nie wiruje, tylko po prostu nadal się buntuje i po prostu leci z nami, <laughs> na nas z pięściami. Aj, trafiłem, jest, pięknie. Za pierwszym razem się udało, no niesamowicie się cieszę. Nie tym razem i lecimy sobie dalej. Wiecie co, pójdziemy do tego domku z itemami, pokażę wam coś. Ok, zapiszemy. Tutaj trzeba uważać. Zdobyliśmy item. W sumie po raz kolejny ten sam item, mój ulubiony. I teraz trzeba uważać na nich, żeby się na nich nie natrafi-, nadziać, tak? Po prostu musimy iść w tym, w tym kierunku, bo oni jak idą w, w, przykładowo są skierowani w prawo, to idą w prawo, tak? Ich wzrok idzie w prawo, to oni idą w prawo, więc można łatwo ich omijać. I tutaj musimy po prostu zbierać power-upy zielone, a nie te potwory. A i teraz zebrałem potwora, właśnie, power-upa. I dzięki temu będziemy mieli po prostu dodatkowe życia, więc tutaj warto w takie chatki wchodzić. Okej, mamy. Kilka wpadło, no. Cieszę się z tego powodu, one się zawsze przydadzą. O, jeszcze dwa wpadły, super. Zaraz zobaczymy, ile się udało zebrać. O, sześć, to sporo, jak widzicie. Fajnie, fajnie. Czasami właśnie są power-upy jak ży-, takie jak życie na przykład, a czasami mamy po prostu takie power-upy, które nam dawają jakieś tam specjalne umiejętności, które nam pozwolą szybciej się rozprawić z przeciwnikami. Ale dobra, wbijamy sobie na ten level. A, tutaj będą nas obrzucać tymi kulami z ostrzami. O, super. Mamy strzelanie, więc sobie weźmiemy je.
A, w sumie mogę wziąć potem dodatkowe punkty. Ale go w ostatniej chwili zamroziłem. Mało brakowało. Wiecie co? Ja sobie... Albo wiecie co, wezmę sobie najpierw... Tu sprawdzę. A, dobra. <laughs> Co to było? Tutaj widzieliście, podskoczył nam i tak... Jak praktycznie wyglądało to, jakby skakał o tyczce. O, przejście jakieś. Aj, kurczę. Jeszcze tego mi brakowało. W sumie to przejście mało co mi dawało, raczej szkodziło tylko. Powiem wam, że w tym levelu to mam fuksa na ładnego tutaj. Zakładam, że... Po tą monetę to też za bardzo nie mam pojęcia jak wejść, kurczę. Też pamiętam, męczyłem się z nią wcześniej i za nic w świecie nie wiedziałem jak ją zdobyć, ale no mniejsza o to. Poglądam sobie jakieś poradniki później i sobie ewentualnie już poza YouTube'em zdobędę je. Szkoda, że na Wii nie ma czegoś takiego jak osiągnięcie, to też dodatkowo w jakimś tam stopniu wyznacza nam jakieś cele, jakieś zadania dodatkowe, które pomogą nam tutaj po prostu wydłużyć sobie rozgrywkę czasami, tak? Mamy tutaj znowu strój wiewiórki. Kurczę, fajnie, że coś takiego dodali. Podoba mi się, że e, takich gadżetów jest nowych sporo. To też moim zdaniem uatrakcyjni tutaj rozgrywkę. A będziemy mieli pełno tych roślinek. E, Tutaj na samej górze widzicie takiego żółwia, który lata sobie na chmurce i też rozsiewa e, te właśnie różne nieprzyjazne nam rośliny <laughs> pożerające. Aj. Dobra, bierzemy sobie szybko gwiazdkę i lecimy. Bo tu w sumie nie ma nic trudnego oprócz tych tutaj przeszkadzajek nam w postaci roślin, więc trzeba jak najszybciej A, kurczę, skończyło się. Tutaj musimy mieć... Nie ma tutaj opcji, żebyśmy nie mieli jakiegoś power-upa. Kurczę, gwiazdka by się jeszcze jedna przydała, ale tu coś też powinno być. Dobra, weźmiemy sobie to, zrzucimy, aby ich zabić. I tutaj będziemy mieli jakiegoś... O, jest grzybek. Kurczę, przydałaby się jakaś gwiazdka albo... Tu będzie ciężko, kurde, no. Ja mogę, wiecie, przeskakiwać sobie, ale no nie w nieskończoność. Pewne rzeczy mają swoje granice. Jest! Jeszcze gwiazdka, świetnie, tylko trzeba muszę, <laughs> muszę ją dogonić teraz. Nie wiem, czy mi się to uda, czy ona mi tam zniknęła gdzieś. A nie, jest, dobra. Pomału pomyka. No i tutaj teraz do samego końca będzie na luzie. Pięknie. Kurczę, aż naprawdę po raz kolejny fuksa miałem, że dwa razy się udało zdobyć gwiazdkę, która mi tutaj przyspieszyła rozgrywkę i to znacząco. Okej, mamy zamek. Tutaj trzeba naprawdę iść sobie powoli, nie ma co się śpieszyć. Bo już przed chwilą skusiłem. Ja wam to wytnę oczywiście. Kurde, ale się uratowałem. Ale nie, to, że już mam takiego farta, to już zaraz się pewnie skończy. Tu mam po raz kolejnego takiego wielkiego żółwa, żółwia szkielet, którego się nie da pokonać po prostu. Dobra, tędy. Trzeba czasami czekać, aby nas tutaj nic nie ścisnęło. Tam nie wejdziemy, więc sobie poczekamy. Nie uwierzycie. Ten znak, ten wykrzyknik pojawia się tylko wtedy, jeśli ktoś gra jak nieudacznik i <laughs> po prostu gra zaproponuje nam, żeby sama się gra przeszła. Coś takiego jest. Oczywiście wtedy jest taka informacja, że gra się sama przechodzi, że taki bardziej poradnik jest, jak to przejść. Powiem wam, miałem czternaście bodajże żyć, mam sześć, jak widzicie. Tyle razy skusiłem. Przez totalnie swoją głupotę po prostu leciałem na pałę. Mówię, a uda się, a uda się i się udało. Tyle razy stracić życie. Masakra jakaś. Mam nadzieję, że teraz tutaj... Oczywiście wam to wszystko wytnę, a jakoś tak fajnie połączę. No, aby tutaj wszystko było płynnie i bez jakichś przerw. Tu też tyle się razy naciąłem, kurczę. A raz powiem wam, byłem już u bossa, pokonałem go i wpadłem w taką, taki tunel. <laughs> Zaraz wam to pokażę. To najbardziej się wkurzyłem.
Ale tyle razy życie stracić, no masakra. Tu sobie wezmę jeszcze kolejnego power-upa, bo mamy tutaj roślinkę. I też wziąłem roślinkę, skoczyłem i wpadłem w przepaść. Więc lepiej poczekać, naprawdę, nie ma się co śpieszyć, bo Mario nie jest trudne. Po prostu trzeba y, uważnie tutaj, rozważnie przechodzić je i, i nie, nie głupieć, tak? Po prostu nie lecieć na szybko. Od tego są specjalne speedruny, które można sobie tutaj w jakiś tam sposób masterować. O, wchodzimy sobie i lecimy do bossa. No właśnie, widzicie? Z jednej i drugiej strony można wpaść w przepaść. <laughs> I właśnie zabiłem go. Już się pojawiła scenka, że go pokonałem, wpadłem i lipa. Tutaj trzeba omijać tą dżownicę. Czy cokolwiek innego to jest. On albo ją podrzuca właśnie do góry, ewentualnie też jest możliwość, że ją... Aj. Jest też możliwość, że właśnie ją wrzuci bezpośrednio na nas. Okej, pięknie. Teraz szybki. O właśnie, tak właśnie na niego wskoczyłem i tam wpadłem w przepaść. Ale jeszcze raz. Tylko. I po lewej powinien być. O, to chodziło, pięknie. Gdybyśmy w niego od razu nie trafili, oczywiście znowu ta dżownica by się pojawiła i znowu byśmy musieli go pokonać, a tak bez najmniejszych problemów udało mi się. Więc w sumie to będzie tyle, jeśli chodzi o ten odcinek. Jeśli wam się podobał, zostawcie łapkę w górę. No i czekajcie na kolejne odcinki z cyklu Zagrajmy sobie w Mario. Trzymajcie się, cześć!